Mój syn, ja wiem. Widzę. Znam każdą myśl, która pojawia się w ciszy twojego serca. Nic nie umknie mojemu oku. Już zanim pierwsza łza popłynęła po twojej twarzy, ja tam byłem. Zanim ból ścisnął ci pierś w środku nocy, ja już cię przytulałem. Możesz nawet myśleć, że jesteś sam, że nikt nie rozumie, że nikt nie widzi. Ale ja widzę. Wiem dokładnie, przez co przechodzisz. Nieprzespane noce. Strach przed jutrem. Ból, którego nikt inny nie widzi. Znam każdy szczegół, każdą wewnętrzną walkę, każdą ranę, która wciąż krwawi w twoim wnętrzu. Ale posłuchaj teraz uważnie, cokolwiek przeżywasz, to nie jest koniec. To nie jest kara. To nie jest odrzucenie. To tylko faza. Poczekaj chwilę. Czas przygotowania. Nie pozwoliłbym, abyś narażał się na taką presję, gdybyś nie czuł w sobie czegoś wspaniałego. Nie jesteś niszczony, jesteś kształtowany. Nie zostaliście zapomniani, zostaliście wzmocnieni. Każdy ból, który dziś odczuwasz, jest częścią procesu stawania się tym, kim cię powołałem. Teraz tego nie rozumiesz, ale pewnego dnia spojrzysz wstecz i będziesz wdzięczny, że się nie poddałeś. Będziesz wdzięczny, że wytrwałeś, nawet jeśli nie miałeś siły. Będziesz wdzięczny za zaufanie, nawet jeśli nie będziesz rozumiał. Wiem, że ten ciężar wydaje się nie do zniesienia. Wiem, że są dni, kiedy wszystko, czego pragniesz, to ulga, przerwa, odpowiedź. I mówię wam, odpowiedź jest już w drodze. Ale zanim nadejdzie odpowiedź, nadejdzie wsparcie. Zanim drzwi się otworzą, przybędzie nauka. Aby obietnica mogła się spełnić, muszę rozwinąć w tobie dojrzałość. Kocham cię za bardzo, żeby cię osłabić. Kocham cię zbyt mocno, żeby dać ci coś wielkiego, jeśli nie jesteś skłonny tego wesprzeć. I dlatego, nawet w ciszy, wciąż pracuję. Za kulisami poruszam niebiosa, przygotowuję ścieżki, otwieram niewidzialne drzwi i burzę mury, o których istnieniu nie miałeś pojęcia.
Jestem Bogiem, który działa tam, gdzie ludzkie oczy nie mogą dojrzeć. Jestem Bogiem, który przemienia ból w świadectwo, łzy w uzdrowienie, nadzieję w cuda. Nie poddawaj się. Nie przestawaj. Nie wracaj. Nie cofasz się, rozwijasz się. Nie jesteś sam. Jestem w twoich ramionach. Każda trudna chwila dodaje odporności duszy, wiary duchowi i odwagi sercu. A gdy wszystko wydaje się ciemne, pamiętaj, to w ciemności światło świeci najjaśniej. Na pustyni woda spada z nieba z większą siłą. Jesteś moim synem. A dzieci Boga Wszechmogącego nie są pokonane, one są szkolone. Nie są niszczone, lecz wypolerowane. Nie są porzucone, lecz prowadzone z miłością. Jestem z tobą każdego dnia, nawet wtedy, gdy tego nie czujesz. Nawet jeśli wszystko w tobie krzyczy, że się nie uda, ja szepczę, tak, uda się, bo jestem tutaj. Więc otrzyj te łzy. Podnieś głowę. Kontynuujmy. Ponieważ twoje zwycięstwo nie jest tylko możliwością, jest pewne. Podjąłem taką decyzję i nikt nie może jej powstrzymać. Twój ból ma datę zakończenia. Twoja historia nadal będzie inspiracją dla wielu. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, zrozumiesz, że to wszystko było konieczne, bo twoje zwycięstwo nie będzie małe. Zaufaj mi, bo to ja mam kontrolę. I wszystko, absolutnie wszystko, przez co przechodzisz, jest tylko fazą. Faza, która uczyni cię silniejszym, dojrzalszym, bardziej jędrnym. Ponieważ wygrasz. Ja jestem Panem. I ostatnie słowo należy do mnie. Z wieczną miłością, Bóg. Mój syn. Teraz, gdy usłyszałeś mój głos przypominający ci, że ta faza to tylko proces, teraz, gdy twoje serce zaczyna rozumieć, że to nie koniec, ale nowy początek, chcę, żebyś usłyszał coś jeszcze głębszego. To, co mam dla ciebie, jest wspanialsze, niż możesz sobie wyobrazić. Podczas gdy ty zmagasz się z próbami zrozumienia teraźniejszości, ja już spisałem przyszłość pełną pokoju, zadośćuczynienia i celu. Podczas gdy ty obwiniasz siebie za przeszłe błędy, ja już ci wybaczyłem i skierowałem twoją historię na prostą w kierunku nowego sezonu. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale kiedy idziesz ze spuszczoną głową, walcząc z myślami o poddaniu się, aniołowie walczą w twoim imieniu.
W tej chwili następuje pewien niewidoczny ruch. Drzwi są otwierane, połączenia przygotowywane, a cuda są uwalniane, nie dzięki waszym zasługom, ale dzięki mojej bezwarunkowej miłości. Masz wartość. Masz tożsamość. Nie jesteś tym, za kogo uważa cię świat. Jesteś tym, co o tobie mówiłem od urodzenia, moim. Wybrany. Oddzielny. Namaszczony. Synu, są rzeczy, które ujawniają się dopiero w dolinie. A nawet jeśli wolisz górę, zwycięstwo, euforię, zrozum, to w dolinie pogłębia się moja zażyłość. Nie chcę, żebyś po prostu wygrał. Chcę, żebyś zwyciężył poznając mnie. Nie chcę, żebyś po prostu zwyciężył. Chcę, żebyś zwyciężył wiedząc, kto wspierał cię na każdym kroku. Więc nie lekceważ tego czasu. Nie przeklinaj tego procesu. W tym bólu kryją się diamenty. Mądrość można znaleźć tylko w czekaniu. I powiem wam więcej, to, co nadchodzi, będzie tak wspaniałe, że zrozumiecie, dlaczego do tej pory było tak trudno. Nie było to daremne. Nic, co przeżyłeś, nie pójdzie na marne. Wykorzystam każdą bliznę, aby uleczyć innych. Każdy upadek podnosi wielu na duchu. Każda łza użyźni glebę twojej przyszłości. Spojrzysz wstecz, uświadomisz sobie, że to, co wydawało się końcem, było w rzeczywistości początkiem spełniania się mojej obietnicy. Nie martw się o tych, którzy cię porzucili. Z tymi, którzy nie wierzyli. Z tymi, którzy cię osądzali, wyśmiewali i odwrócili się od ciebie. Usunąłem ludzi z twojej drogi, bo nie byli częścią tego, co buduję. I wziąłem to, bo cię kocham. Nie potrzebujesz oklasków, żeby pójść za tobą. Potrzebna jest wiara. Musisz pamiętać, że to ja cię wybrałem i skoro to ja cię podniosłem, nikt nie może cię zniszczyć. Nadejdzie czas, gdy wasze łzy zamienią się w świadectwa. Gdzie twoje noce będą wypełnione wdzięcznością. W którym twój głos będzie słyszany jako głos kogoś, kto wygrał nie dlatego, że był silny, ale dlatego, że zaufał. Ten czas jest bliżej niż myślisz. Nie zaszedłeś tak daleko, żeby umrzeć w środku. Doszedłeś tak daleko, bo po drugiej stronie czeka na ciebie coś wielkiego. Więc kontynuuj. Nawet jeśli jesteś zmęczony, idź dalej.
Nawet w ciszy kontynuuj. Ponieważ w tym konkretnym momencie, w czasie, który ustaliłem, wszystko nabierze sensu. Jestem z tobą na każdym kroku tej drogi i jeśli upadniesz, podniosę cię. Jeśli płaczesz, pocieszę cię. Jeżeli osłabniesz, ja cię wzmocnię. Ponieważ jestem twoim ojcem. Twoje schronienie. Twoja siła. To trudna faza, ale zaczyna się rozwijać. Im głębsze będą korzenie, tym wyższy będziesz. Nie bój się. Twoje jutro jest bezpieczne w moich rękach. Teraz, gdy wiesz, że nic z tego, czego doświadczyłeś, nie poszło na marne, teraz, gdy zacząłeś zdawać sobie sprawę, że nawet w ciszy działałem, nadszedł czas, abyś zrozumiał jeden z największych sekretów wiary. Twój ból był narzędziem, którego użyłem, aby cię obudzić. Tak, synu. Bo bez cierpienia wiele serc zasypia. Bez dowodów wiele osób gubi się w rutynie. Ale gdy wszystko się rozpada, gdy ziemia się rozpada, wtedy twoje oczy zwracają się ku mnie. I nawet ze łzami w oczach, to właśnie w tym bólu szukałaś mnie najszczerzej. To właśnie w stracie odkryłeś, że byłem dla ciebie wszystkim. To na pustyni uświadomiłeś sobie, że beze mnie nie byłbyś w stanie zrobić ani jednego kroku. Nie ja byłem sprawcą twojego bólu, ale pozwoliłem na ten proces. Ponieważ proces, który boli, również wyzwala. Ponieważ to, co wydaje się karą, w rzeczywistości jest lekarstwem. Musiałeś zostać złamany, żeby móc się odbudować. Nie według wzorca świata, lecz według mojego wzorca. I teraz już prawie gotowe. Kamieniarstwo dobiega końca. Ostatnie krawędzie są już dopracowane. I wkrótce, już wkrótce to, co obiecałem, spłynie na twoje życie niczym obfity deszcz. Nadchodzi czas, mój synu, gdy niebiosa otworzą się na twoją korzyść. A wszystko, co wydaje się być przeciwko tobie, obróci się na twoją korzyść. Elementy układanki, których dziś nie rozumiesz, znajdą swoje miejsce. Odpowiedzą na nurtujące cię dziś pytania, będzie pokój przewyższający wszelkie pojmowanie. Zobaczysz, że nigdy nie popełniłem błędu. Że nigdy się nie spóźniłem. Że byłam obecna w każdym szczególe, nawet gdy myślałeś, że jesteś sam. Jestem Bogiem, który przemienia łzy w śmiech, ciężar w skrzydła, straty w wieczne cele.
I jest jeszcze coś, co musisz teraz wiedzieć. Nikt nie będzie w stanie powstrzymać tego, co napisałem o twoim życiu. Ci, którzy was krytykowali, którzy w was wątpili, którzy wyśmiewali waszą wiarę, zobaczą moje czyny na własne oczy. Ale nie dla zemsty. Nie działam z zemsty. Działam na rzecz sprawiedliwości. A sprawiedliwość, która przychodzi z góry, jest inna. Ona nie poniża, ona wywyższa. Nie niszczy, lecz odkupuje. I to właśnie zrobię z twoją historią, odkupię każdy rozdział naznaczony bólem i napiszę zakończenie tak wspaniałe, że będziesz je oglądać ze łzami wdzięczności w oczach. Za dużo płakałeś z powodu tego, co straciłeś. Już obwiniasz siebie za to, co się nie udało. Ukryłeś się za lękami, które już do ciebie nie należą. Czas wstawać. Czas wziąć głęboki oddech i ponownie zaufać. Bo nie przyprowadziłem cię tu po to, żeby zostawić cię samego. Jeśli pozwoliłem, aby morze było wzburzone, to tylko po to, abyś nauczył się ufać sternikowi. A teraz kieruję twój statek w stronę spokojnych wód. Wyjdziesz z tej fazy silniejszy, niż gdy w nią wchodziłeś. Mądrzejszy. Bardziej wypełniony moją obecnością. A ci, którzy czekali na twój upadek, zobaczą twój wzrost. A ci, którzy odeszli, gdy wszystko się rozpadło, zobaczą, że ich źródłem nie był świat, lecz ja. To zawsze byłem ja. Dlatego, mój synu, kontynuuj. Nie puszczaj teraz mojej ręki. Ponieważ najtrudniejsza faza już minęła. A teraz nadchodzi czas żniw. To jest restytucja. To zaszczyt. I nie dlatego, że na to zasługujesz, ale dlatego, że ukochałem cię miłością wieczną. Synu mój, twoje modlitwy nie poszły na marne. Słyszałem każdy krzyk, który wydobył się z waszej bliskości. Każde słowo wyszeptane przez łzy, każde twoje słowa, Boże, jeśli nadal jesteś ze mną, daj mi znak, słyszałam to. I nie tylko słuchałem, odpowiedziałem na swój sposób.
Być może spodziewałeś się grzmotów, znaków na niebie, natychmiastowych odpowiedzi. Ale przemawiałem przez spokój, którego nie rozumiałaś, przez drzwi, które zamknęły się, by cię chronić, przez ludzi, którzy pojawili się na twojej drodze dokładnie w chwili, gdy twoje serce miało się poddać. Musisz to teraz zrozumieć. Nic, co ci się przydarzyło, nie było przypadkiem. Nie, nawet porażki. Nawet nie opóźnienia. Ani rozczarowań. Wszystko, absolutnie wszystko, jest częścią planu, który w pełni zrozumiesz dopiero później. Ale teraz, w tej chwili chcę, żebyś odpoczął. Tak, odpocznij we mnie. Nie musisz już walczyć własnymi rękami. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Nie musisz biegać jak ktoś, kto desperacko chce utrzymać się na nogach. Masz Ojca. Ojciec, który nad tobą czuwa, który troszczy się o ciebie, który kocha cię ponad słowa. Synu, wielu oceniało cię za etapy, których nawet nie chciałeś przeżyć. Zwrócili uwagę na twoje upadki, nie wiedząc, jaki ciężar dźwigasz. Ale ja widziałem każdy wysiłek. Widziałem, gdy nikt inny nie widział. Widziałem, jak wstałeś z łóżka, chociaż nie miałeś siły. Widziałem, jak oddajesz cześć Bogu ze złamanym sercem. Widziałem, jak siałeś wiarę, nawet gdy wszystko wokół krzyczało rozpaczą. I dlatego nadszedł czas, abym oddał ci hołd. Nie dlatego, że byłeś doskonały, ale dlatego, że taki pozostałeś. A kto we mnie trwa, otrzyma ode mnie wszystko, co obiecałem. Nowy sezon już tuż, tuż. I zamierzam wylać na ciebie przełom tak obfity, że twoja historia podzieli się na te sprzed tego czasu i te po nim. To będzie tak oczywiste, tak nadprzyrodzone, tak nieoczekiwane, że nawet ty będziesz podekscytowany tym, co nastąpi. Drzwi, które otworzę, nie będą zwyczajne. Zasoby, które prześlę, nie będą pochodzić ze źródeł naturalnych. Łaska, która spłynie na twoje życie, będzie tak widoczna, że gdziekolwiek postawisz stopę, moja obecność będzie podążać za tobą.
Gdziekolwiek będziesz mówił, moje namaszczenie będzie odczuwalne. Gdziekolwiek się ruszysz, niebo będzie się poruszać razem z tobą. Ale pamiętaj, synu, nie zatrać istoty rzeczy. Kiedy cię podniosę, postępuj z tym samym sercem. Nie zapomnij, skąd cię mam. Nie bądź dumny z tego, co dałem ci w ręce, jakby to była twoja zasługa. Pozostań skromny, wrażliwy i złamany. Bo im bardziej się opróżnisz, tym bardziej ja cię napełnię. Im bardziej będziesz polegał na mnie, tym bardziej będę cię używał. A wiesz, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Bo na końcu zrozumiesz, nie chodziło o twoją siłę, nie chodziło o twoje umiejętności, zawsze chodziło o moją miłość. Miłość, która leczy, podnosi, podtrzymuje, odnawia, przygotowuje, prowadzi i zaskakuje. I ta miłość nigdy nie zawiodła. Nigdy nie zawiedzie. Zanim zakończę tę wiadomość, chcę otworzyć swe serce i szczególnie podziękować każdemu z was, którzy zostaliście aż do tej pory, słuchając każdego słowa, odczuwając każdą część, płacząc, rozmyślając lub po prostu w ciszy przyjmując to, co Bóg do was powiedział. Dziękuję bardzo. Prawdę mówiąc, ty, który słuchałeś do końca, ty, który podzieliłeś się tym filmem z kimś, ty, który napisałeś w komentarzach, ty, który tak głęboko odczułeś tę wiadomość, wiedz, że jesteś żywą częścią tego celu. Bez ciebie nic z tego nie miałoby sensu. Bez waszej obecności, bez waszego wsparcia, bez waszego czasu ten kanał nie byłby tym, czym jest. Każde wyświetlenie, każdy like, każda pełna miłości wiadomość to paliwo, które napędza mnie do dalszego działania. I nie jestem tu sam, jesteś częścią tego. Jesteś odpowiedzią na modlitwę. Z każdym nowym filmem, z każdym słowem płynącym z mojego serca modlę się, aby Bóg cię dotknął. Niech On przemówi do ciebie tak, jak mówił do mnie. Oby ta więź, którą tu nawiązujemy, wykroczyła poza ekran. Niech będzie duchowe, prawdziwe i przemieniające. A jeśli dzisiaj, w jakiś sposób, Bóg dotrze do ciebie poprzez to przesłanie, chwała będzie należała się wyłącznie Jemu. Ale wdzięczność, wdzięczność jest cała moja za to, że jesteś tu ze mną.
Dziękujemy bardzo za zaufanie do tej treści. Dziękuję bardzo, że pozwoliłeś Słowu wejść do swojego domu, swojego pokoju, swojego umysłu, swojego ducha. Dziękujemy, że należysz do pokolenia, które nadal chce słyszeć głos Boga. Niech Pan Cię błogosławi, strzeże i umacnia każdego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg będzie z Tobą. I raz jeszcze bardzo dziękuję.